Ruch jak w Paryżu na wsi. Jak jedzie, to się z wami przywitam. Witam was w kolejnym dniu pobytu tutaj w Orebić. Tu jest główna droga, która biegnie na przykład, że tak powiem, tam jest stacja benzynowa, Konzum, a w tamtą stronę jedziecie na taras widokowy. No i teraz idąc tutaj w tą uliczkę, gdzie macie tutaj kościół, czyli tył kościoła, macie tutaj afisz z daniami restauracji Babilon. No moim zdaniem najlepsza knajpa tutaj w Orebić, nie? Mają polską kartę dań, fajne jedzenie. Dzisiaj mi zasmakował miks grillowany, także dzisiaj ponownie miks grillowany. Zdam relację wam, jaka to cena i jak to wygląda. No i teraz musicie, musicie tutaj sobie przyjść i zarezerwować wcześniej stolik. Ja byłem tutaj bodajże w czwartek, no to stolik udało nam się tutaj zarezerwować na niedzielę na godzinę dziewiętnastą. Mamy osiemnastą pięćdziesiąt, także, także wchodzimy do restauracji i odezwę się za chwilę. Witam Państwa. Jesteśmy w restauracji Babilon z naszymi dobrymi znajomymi, których znacie z kanału. Patryk z żoną i małą youtuberką. Także czekamy tutaj na, na kartę dani i będziemy zasuwali. Także mówię, gdybyście chcieli tutaj zjeść, a naprawdę żarcie mają dobre, no to musicie przyjść odpowiednio wcześnie, stolik zarezerwować i, i niestety zaczekać. Takie mają, takie mają obłożenie. Co zauważyłem, no to na afiszu są zamalowane ceny. No bo logiczne, że ceny na ten rok na pewno się zmieniły i są, są wyższe niż w zeszłym roku, także.
Wiesz?
Dobra, dostaliśmy kartę menu, także na szybko wam tutaj przejadę. Jak byście byli tutaj w pobliżu, czy jesteście w Orebić i byście chcieli tutaj skorzystać z tej, z tej knajpki, z tej knajpki, no to, no to tutaj macie, macie ceny, nie?
Nie mają jak to?
Co?
Licia, kola. Nie ma coli?
Wodę.
A wy co bierzecie?
My, ja biorę kalmary.
No, a ja to, to czarny ryż.
Czarny ryż też, tak?
No trzeba spróbować tą, z tą sopą.
I do tego wino.
I winko, no.
Białe.
Bo jeszcze jest sałatka z kalmarami, ale to już następnym razem.
Jestem ciekawa tego czarnego.
Michał zabierze miks grillowany mięs z frytami.
No, <clears throat> tutaj jest to, co ja zamówię, czyli potrawy grillowe i tutaj mamy właśnie miks grillowy i to są frytki i ryż z warzywami.
Wypróbowane już.
I tutaj możecie wybrać albo frytki, czyli ten miks grillowany, to mięso z frytkami, albo z ryżem, nie?
To ja też chcę też.
Dobre, naprawdę dobre, świeże było, no. Tam są i kiełbaski, i mięso, i pierś z kurczaka, i wieprzowe.
A tu jest picie z tyłu, zobacz Kuba, tam w lodówce. Weź się obejrzyj, tylko w karcie nie ma.
Jest Kuba, kola.
W karcie nie ma, wiesz? Ale musi być picie. Chcesz kolę? Tak, też, dobrze.
Sorry, że tak szybko jechałem po tej karcie dań, ale nie chcę, żeby mnie tutaj wygonili, że coś tam nagrywam. Także zatrzymacie sobie filmik i sobie po prostu te ceny odczytacie.
A bo ty chcesz Dorotka risotto czarnej mąki.
Połączę się, jak już tutaj kelner przyniesie nam to danie. Więc tak wygląda miks grillowany. Wygląda apetycznie, pachnie apetycznie. Tutaj
Panie, to są kalmary.
stek turecki. I tutaj mamy kalmary.
Kalmar.
Grillowane z frytami, no.
Ja, jak wiecie, jestem tradycjonalista i ciężko mnie po prostu przekonać na nowe rzeczy, inne rzeczy, więc dlatego to danie. Tutaj Amelka dostała lody, banan i, i bita śmietana.
Bita śmietana.
Jak to jest?
Banana split.
A, banana split to się nazywa.
Mhm.
Mhm.
Fajny deser. Nie, naprawdę szeroki wachlarz tutaj mają, nie? Dań. I możecie płacić gotówką albo kartą.
Smacznego.
Smacznego, dziękujemy. Tak, ze stołu zniknęło wszystko. Bardzo dobre i dużo. No i tutaj za trzy osoby jest rachunek trzysta trzydzieści sześć kun. Także tak to wygląda. Dobra, płacimy i widzimy się w oazie. Także wyszliśmy. Normalnie ledwo co zmieściłem wszystko, nie? Jedzonko naprawdę mega polecam. Jak tutaj jesteście, a nie wiecie gdzie iść, gdzie jest polska karta dań, gdzie są fajne jedzenia, to, to, po, to po prostu polecam tą restaurację Babilon. A my teraz idziemy na koncert, który odbywa się tutaj przy kościele w Orebić, ale to o tym w następnym materiale. Już dzisiaj Was zapraszam. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Hej.